Są wszyscy. Odmotowywuję się. Halo, halo.
Okej.
No już wróciliśmy, no.
Dobra, wszyscy?
Halo.
No.
Tak.
Dobrze, że jesteś, bo już tutaj patologia się szerzy.
Tak.
No to zajebiście, lecimy z kolejną rundą. Przypominam, każdy ma teraz po 8 koła. Jak będą za duże różnice, dorzucam punkty do puli. Nie bójcie się grać agresywnie, nie bądźcie pasywni. Czekam na dymy. No i moi drodzy, rozpoczynam losowanie kategorii pierwszego pytania.
Dawaj, dawaj.
Daj mi meduza pałeczkę teraz, dobra? Ja teraz policytuję.
No dobra, to liczymy.
O kurwa, zadanie! Pierwszy raz dzisiaj zostało wylosowane zadanie.
Daj mi pałeczkę, ja teraz licytuję.
Zadania są różne, najdziwniejsze i naprawdę różnej treści. Okej, no słuchajcie, biorę po 200 punktów z waszych kont i słucham kapitana.
Zieloni 400!
400 zieloni.
Do końca jak coś robię.
Tak, zadanie to jest,
No musimy się pokazać chyba agresywnie, co? W tej rundzie.
Stary, to jest zadanie, zadanie.
Zadanie, kurwa.
Zadanie jest spoko.
Więcej dynamiczności, żółci, niebiescy.
Tak mi się
Spokojnie, podwójmy to.
Dawaj, śledziu tam jazda!
Dobra, żółci 500.
500.
Zieloni 800, zieloni 800.
800.
Aha, niebiescy nic nie licytują. No to żółci 900.
Na razie nie, skip chyba,
Żółci 900.
Zieloni 1100.
1100 zieloni.
A co niebiescy odpuścili?
Niebiescy 1200.
O.
O, niebiescy dołączyli do gry.
No.
Zajawa. No to zieloni 1500.
1500 zieloni.
Żółci 1600.
1600 żółci.
Zieloni dwa koła.
Dwa koła po stronie zielonych. Dwa koła po raz pierwszy.
200.
200 niebiescy.
2,5 zieloni.
2,5 zieloni.
A pierwsza runda jest najgorsza, kurwa, bo
Niech się wystrzelają, spokojnie!
2600.
2600 niebiescy.
To jest łatwo!
Zieloni trzy koła.
Trzy koła zieloni. No zieloni idą po milion.
300.
300 niebiescy.
Zieloni 3700.
3700.
3800.
3800.
Zieloni 4800.
Ej, ci się wszystko jebie.
4800.
Dawaj wabank, kurwa, niebieskich. Musimy zaryzykować.
Zieloni wabank!
Ale zieloni nie mogli przebić zielonych.
Tak?
A, dobra, okej.
Dawaj wabank!
Niebiescy wabank, niebiescy wabank!
Niebiescy wabank.
Hej, dawaj wabank niebiescy, wabank!
Ej, moment, ja chciałem zapytać, czy 3800 to dali żółci? Czy 3800 dali żółci?
Tak, nie, ja dałem 3700 chyba.
Okej. To 3700 żółci dali, technik musi poprawić. Mówcie kolor, bo technik nie słyszy i tak to było 1600.
Dobra.
Okej.
Okej.
Czyli wybetowaliście zadanie, a za chwilę poznacie zadanie. Najpierw muszę je poznać ja i zobaczę, czy pokazujemy to na ekranie, czy dostaje jedna osoba prywatnie.
Kurwa, 16,5 koła.
Wygramy to, łatwo.
No, w zadaniu tak naprawdę są różne zadania, naprawdę są kurwa totalnie różne. Zobaczymy, co wam wylosowało. W puli 16500.
Dopóki zerowania soku nie będzie, jesteśmy okej.
Nie ma zerowania flaszki. Okej.
Nie może być czegoś, czego pod ręką możesz nie mieć, więc wszystko jest do zrobienia w teorii.
Okej. Jest to kategoria, widzę, że...
Sekunda, technik zaraz mi wyśle. Ogólnie niebiescy zakończyli na 16 700, tak? Poprzednią rundę.
Nie, Zieloni.
Jak niebiescy? Zieloni chyba.
Zieloni, sorry, chciałem powiedzieć zieloni. Nikodem, odczytaj priv. Dobra, słuchajcie. Wasze zadanie to
A kto wykonuje?
Niebiescy. I uwaga.
Aha,
Ale kto? Osoba.
Drużyna, drużyna chyba.
osoba, no.
Jako drużyna mówicie sztafetowo, a w ten sposób przez minutę możecie się zmienić, czyli zaczyna Wojtek tak długo jak potrafi, potem wchodzi Wysek, potem wchodzi Takefun.
na razie, nie?
Ale i tylko w trzy osoby mogą, tak?
Tak, że chodzi jeden po drugim, łącznie musicie zrobić minutę, więc szeroki wdech, wydech, czy jak to się mówi. I powiedzcie, jak będziecie gotowi.
Ale nie mogą potem już drugi raz.
No nie, nie mogą drugi raz. Jedna osoba może raz.
No tak,
Dobra, ej, to ustawmy kolejność na początku.
Nie no, po kolei takie kamerki są i tyle.
Daj, Rafał pierwszy. Ale to chyba losowo są, czy nie?
No jest Wojtek, ty i ja.
Kamerki. Aha, no dobra, to Wojtek.
Ja zaczynam.
To najlepiej na
Dobra.
Dobra.
wygląda.
Wojtek gotowy?
No ja to inaczej mam. Dobra, okej.
Uwaga, czas. <laughs> Start. Ale...
Wziął wdech, kurwa.
Nie, mu laguje mikrofon chyba.
No wdech wziął przecież, no.
Ej, co tu się odpierdala?
Kurwa, on żyje w ogóle?
Rafał, bądź ready, Rafał, bądź ready!
Szybko, szybko. Zmiana.
Rafał?
Ej, i chuj.
Ale Wysek zjebałeś, to teraz tylko Rafał. 20 sekund jeszcze.
Nie, nie zjebałem.
Nie bałeś.
No, powiedzieliście w tym samym momencie w sumie.
Ej, nie...
8 7 4 2 1. Mamy to, kurwa! Ale Wysek zjebałeś przez 3 sekundy, a nie mogłeś według zasad.
No bo ale Rafał się nie odzywał w ogóle, ja nie wiedziałem, o co chodzi.
Bo mówiłeś, że mam być ready, myślałem, że ja mam iść.
Wojtek i Rafał wykierowali.
To była cicho było. Musiałeś od razu po nich, bo jakby była przerwa, to byśmy przegrali automatycznie chyba, nie?
Co nie zmienia faktu, że przez 3 sekundy wziąłeś udział w tym zadaniu, <laughs> pomogłeś drużynie.
Ja pierdol. No dobra, no.
Nie powiem, i tak jedno z łatwiejszych wam się wylosowało.
Ale udało się, ale udało się.
Brawo, brawo.
No, 16 500 po pierwszym pytaniu. Nie wiem, na tym pierwszym pytaniu to kurwa naprawdę ostro gracie. Czyli na chwilę obecną niebiescy po
No przecież też, tak.
Musimy, musimy.
przegraniu. Teraz weszli z powrotem.
A kto oszukał? Bo czat pisze, że niezaliczone, że to się oszukał.
Bo chodziło pewnie o to, że była przerwa jakaś tam.
No ta, Wojtek, kurwa, przecież.
Ja go słyszałem, tylko że bardzo cicho, nie wiem.
Ale co?
U mnie to Wojtka czasami w ogóle przerywa, nie? Nie wiem, czy u was też.
Mi Wojtka przerywało, ale było.
Bo ja na telefonie jestem, kurwa.
Mogło mikrofonu nie łapać po prostu.
Było git, 100%. I potem wszedł Zbysek, on zjebał, ale uratował Rafał. Dobra, lecimy next.
Nie oddychałem na stówę, no gdzie?
Mikro nie złapało, niestety.
A chyba się nie da oddychać, robiąc A jednocześnie.
Z telefonu nakurwiam, nie?
Nie da się. O kurwa, kim jestem? To jest takie coś, jak była gra w czółko. Jedna osoba wie na priv, kim jest, a reszta zadaje pytania. I można odpowiadać tak, nie, nie wiem, nie ma znaczenia.
A można zgadywać tak długo jak się chce.
Tak, w nieskończoność, reszta może zgadywać.
Dobra, drużyna, jak wygramy, to kurwa zgadujcie bez przerwy.
Dobra, dobra.
Nie ma limitu czasu?
Dobra, no to co, rozpoczynam licytację. 200 punktów od każdego biorę, no i słucham was.
Żółci 400.
400 żółci.
Niebiescy 600.
600 niebiescy.
700 żółci.
700 żółci.
Ej, ale muszę przyznać, nie, bo ja patrzę, kurwa, tu na ekran jakby może być opóźnienie, wiesz, ja patrzę na monitor, a nie na to, kiedy ty mówisz start, ale jest git.
Niebiescy 1000.
1000 niebiescy.
Nie przejmuj się, Wojtek, hejterami, jesteś najlepszy. Łe.
A jaka jest kategoria?
Kim jestem?
Kim jestem?
Łatwa. Coś jak kalambury, tylko że mówione. No.
Czółko, czółko.
Czółko, czółko, dokładnie. Zieloni, nie bądźcie pasywni. 1000 po raz pierwszy.
Dobra, Kalambury są łatwe, to żółty.
To chyba jakiś czas, halo, nie, Bartek?
Żółci 1100.
1100 żółci. Szybciej, szybciej.
Niebiescy 1200.
Może byśmy zrobili coś takiego.
Spokojnie, spokojnie.
1200 niebiescy.
1300.
1300.
Panie X, nie.
No.
Jedziesz z koksem.
Cał to nie zrobić.
Co zrobić?
Dobra, no 1000, 1400 niebiescy.
Co kurwa zrobić? Moment.
No, że kurwa, nie można w nieskończoność przebijać, przebijać, przebijać.
No bo chyba podkręcał.
No, <laughs> teoretycznie nie, więc odliczanie jest. 1400 po raz pierwszy.
No tak.
1400 po raz drugi.
Zieloni wabank!
Zieloni babank! Okej, strategia
Kurwa.
Ale
trąby była taka.
Ale zieloni, wy macie tyle punktów z poprzedniej rundy, że nie musicie.
Stary, nie ma to znaczenia.
Ale my lubimy.
My lubimy, stary, wygrywać.
A, no dobra.
Okej, no to w puli jest 5900, taka podwojenie punktów dla zielonych. Słuchajcie, kto z was chce znać odpowiedź?
No o to chodzi, tak? Podwajamy stack, stary.
Kto będzie odpowiadał?
Dobra,
Chyba Franio, co?
Że co ja mam?
Że Franio zna odpowiedź, a my zadajemy pytania?
Franio wino.
No, możemy tak
Ja mogę znać odpowiedź, a możecie mi zadawać pytania.
Na Instagramie prześlesz?
Tak.
A nie, to jak...
To czekajcie, to kto?
Trąba, ty chcesz, ja mam być tym.
Znaczy no, ta...
Ale ja odpowiadam tylko...
A będziecie zadawać dobre pytania? Franio będzie zadawał dobre pytania pewnie. To może, że mnie był Franio.
No,
Dobra, może mogę być ja, będziecie się mnie pytać.
Dobra, trąba, szybki Instagram.
Wchodzę, wchodzę, stary.
Obczaj bazę. Znasz?
Trąbalski lubi wygrywać.
Okej, mam.
Dobra, powiedz, jak będziesz gotowy.
Nie?
No... 3, 2, 1, jestem gotowy.
Dobra, zadaję ci pytania, start.
Czy jesteś człowiekiem?
Dawajcie. Tak.
Czy jesteś kobietą?
Nie.
Czy jesteś mężczyzną?
No tak, logiczne chyba, nie?
A czekaj, bo...
Sport uprawiasz?
Na które pytanie?
Tak,
Uprawiasz jakiś sport? Tak.
Czy sport uprawiasz?
Tak, tak, tak.
Jesteś z Polski?
Tak.
Robert Lewandowski?
Nie.
Koszykówka?
Nie.
Piłka nożna?
Nie, nie.
Skoki narciarskie?
Tak, tak.
Adam Małysz.
Tak!
Dobra, 30 sekund. Dobrze wam poszło, easy.
Ja pierdolę, ale wpierdolę.
Nie, giga łatwa jest ta kategoria na dobrą sprawę.
Troszeczkę tak.
Dwa.
Ej, dobra, chcieliśmy wam podziękować, bo jak wyeliminujemy tych matołów, to wtedy my na pewno też do finału się dostaniemy. Jebać.
Ale w finale jest tylko jedna drużyna, taką ciekawostkę powiem.
O kurwa.
Jak to mówisz dwie?
Jedna, jedna,
Mówili, że dwie.
Mówisz dwie.
Nie, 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 jedna.
Jedna jest.
Jedna jest i już macie gwarantowane siano.
Ej, czekaj, to ile mamy punktów teraz?
A.
Ogólnie.
Kurwa.
Ale spoko, żeby nie było tak, że na przykład zieloni będą grali pasywnie, bo mają dużo punktów w pierwszej
Żółci mają-
Kurwa, gwałcą.
rundzie. Jak zobaczę, że lecą w chuja, to wpierdolę w pulę nawet 5000 punktów, żeby były dymy.
Stary, ale co ty jesteś niepoważny? Ja wpierdalam się w każdą licytację.
Ale tylko mówię.
Dawaj, bez kitu.
Dwa pytania minęły, losuję kolejną kategorię.
Stary, stalowe jaja, psycha też ze stali.
Ej, może mogę pytanie zadać?
Jaka to melodia? Słucham, jakie pytanie?
W końcu ten, Ogólnie?
A ile jest tych rund? Dwie czy trzy?
Dwie.
Wojtek, ja byłem pierwszy.
O, szef.
<laughs> Nie, żartuję.
Halo? Halo?
Co?
To było pytanie od Wojtka. Halo?
No, przecież zadał już się kurwa 5 minut temu.
Nie, bo jest opóźnienie.
Ile jest rund?
Opóźnienie.
Wojtek,
Ile jest rund?
dwie rundy po 7 pytań to jest pytanie trzecie. Czyli zbliżamy się do końca rund niefinałowych.
No nie!
Wojtek, ogarniasz? Halo?
Ale się zjarał to.
Ja to opowiem w chuj.
Halo?
Wojtek, niezły Amsterdam, co?
Ja pierdolę, nie, dobra. Słuchajcie, no mam nadzieję, że wszystko jasne, kurwa.
No co jest kurwa? No jasne, dalej.
Dobra, go, go.
Dawaj, dawaj.
Zostawcie go, Wojtek ma
Dobra, lecimy. Jaka to melodia? Kategoria polega na tym, że puszczam drużynie instrumental i musicie zgadnąć.
O,
Kurwa.
Kurwa, no łatwe wylosowało, jak ktoś kojarzy temat, tyle mogę powiedzieć.
Fajne.
Słuchajcie, rozpoczynam licytację. Biorę po 200 punktów i słucham was.
Zieloni 500!
500 zieloni. W ogóle czat pisze, że Natan nie wzruszony.
Czujemy się dobrze w tym?
Co?
Jak nasza wiedza muzyczna?
Licytuj, licytuj.
Dobra, no to 600 niebiescy.
Żółci 1000, kurwa.
Żółci 1000.
Oj, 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 oj.
Chujowo.
Daj dwa koła.
Nie, nie, kolego, spokojnie.
A kto będzie nutki grał?
Zieloni 1300.
Bartek chyba będzie nutkę grał, tak? I my mamy zgadnąć.
Na streamie puszczę instrumentala, tak, 1300 zieloni.
Cała drużyna zgaduje, czy jedna osoba?
Tak, cała drużyna.
Okej, to nie, niebiescy 1100. Nie, 1400, sorry.
1400 niebiescy.
Poczekaj.
1400 po raz pierwszy. 1400 po raz drugi.
Dawaj to!
1500 żółci.
Koła.
1500 żółci.
Dwa koła zieloni.
Zieloni dwa koła. Dwa koła po raz pierwszy. Dwa koła po raz drugi.
2500 niebiescy.
2500 niebiescy.
Żółci wabank, żółci wabank.
Wabank żółci.
Aj, chciałem.
Ale na siano wyruchane.
Dobrze, jazda.
No, dobrze.
7,5 puli.
Meduza się tutaj wbił dobrze.
Dobra chłopaki, teraz będzie lekkie opóźnienie, musicie słuchać streama. Ja odpalam nutkę. Wędruje do was nutka, uwaga.
Ty, dużo siana.
Puszczam nutkę i puszczam timer.